Od poniedziałku puławianie mogą głosować na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Do wyboru jest osiemnaście projektów dużych i sześć małych. Z każdej kategorii głosujący mogą wybrać po trzy najbardziej im odpowiadające pomysły. Głosowanie jest przeprowadzane wyłącznie elektronicznie za pośrednictwem strony internetowej Urzędu Miasta w zakładce Budżet Obywatelski. Osoby, które nie mają możliwości zagłosowania w domu, mogą skorzystać z przygotowanego przez miejskich urzędników punktu wyborczego, który znajduje się w Urzędzie Miasta przy wejściu od strony sądu. Punkt działa w godzinach pracy urzędu. Zgłoszone projekty są bardzo różnorodne. Dotyczą poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym, wzbogacenia przestrzeni miejskiej o różnego rodzaju udogodnienia czy organizacji imprez kulturalnych bądź sportowych. Głosowanie potrwa do poniedziałku dwunastego września do godziny piętnastej trzydzieści. Wybrane przez mieszkańców projekty zostaną zrealizowane w przyszłym roku. Kwota przeznaczona na realizację projektów to pół miliona złotych.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.